Siemanko, z tej strony cruisermoto.pl, a to jest zagrajmy w FlatOut 2, a teraz jesteśmy na arenie. I się każdy przepycha na jakiejś stacji, dobra, go! Let's go, motherfucker. Jebut! Pierwszy zaliczony. Fuck, walnął mnie. Jo! Jo! Nie! Jak chcę to wygrać? Jo! Jo! A, Czech odpuścił, bał się mnie. Nie! Fu. Już się bałem, że to będzie to ostre. Co, peda? Jebut! Pu, pu. Nikt za mną nie jedzie, nikt. Jedziemy dalej. Jebut! No, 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 no. Fuck, dawaj. Ktoś za mną jedzie. Jedzie. O. Już się dymie. A, przetrwam to, będę uciekał. Będę uciekał. Gonią mnie. Gonią mnie. Jezu! Nie! Give to all. Fuck, fuck, ale to było dobre. To było dobre. To było dobre. Ja nie mogę teraz przegrać. Na takim dobrym miejscu. O! Tu jest ktoś. Jest! Szósty. Ty musisz umrzeć. Jeszcze pół godziny. Tak? Nie, to są sekundy. Pół minuty. Jo, pół godziny. Deklu, co ty mówisz? Jaki debil. Jakby srała. Dzięki. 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 Patrzcie. Patrzcie na to, patrz. Bieg. Jebut. Widziałeś to, widziałeś to? Ja, no niemożliwe. No ja. Jeb. Dopiero ma połowę, jaki żal. O fucking hell. Nie! Zginąłem! Nie! Dlaczego? Demon Speeding. Na którym? Na czwartym miejscu. Też dobrze.
Sally Taylor.
Here full and not too worried about result. Nie wiem, co tam było. O, Night Black. To jest fajne. Nice! Nie, nie było Nicke. Ale fajnie by było, jakby Nice. Nice. Dobra, jo, to będzie to. To będzie fajne.
Postaramy się.
Jaka brzydka pogoda, cały czas leje i leje. Destroy a competitor's car to get way worked a bonus. Worked. Worked. Wrac ked. <laughs> Ked. Sked. Dobra, zaczynamy. O, to jest fajne. Pierwszy. Nie bić mnie. Jakie motory? Pff, motory. Jakie samochody szybkie. I tak będę pierwszy. Fuck you. Fuck you. Fuck you. Jeżdżę jak pijany zając. Fuck you! Ja pierdzielę. Nie rozumiesz słowa fuck you! Nie, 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 nie. Wyrobi się. Jakieś... O! Buja! Jaka faza? Piąty. Nie. Co to jest? Fucking! Widziałeś to? Widziałeś to? Niemożliwe. Piąty nadal. Co tu? Drewno? To jeszcze. W ogóle nie wiem, gdzie jadę. Ja gdzieś jadę.
What the fuck?
Nie.
Ostry, ostry, uważaj, ostry zakręt.
Dawaj, jeb. Tu już meta? Tu krótkie dosyć, kurde. Czwarte miejsce. What? Jak on wyjechał? Widzieliście to? Jakbym szybciej jechał, to by mnie walnął. Ale co to było? Ja tak sobie jadę spokojnie, a po chwili jeb. Wyskakuje ci jakiś debil. Jakiś demon. Wiedziałem, że walnę, nie. Gówno. Ja.
Też dobrze.
Też dobrze. Widzieliście, jak ja to pięknie zrobiłem? Nikt nie powtórzy. No ej, no! Wal się, moje pierwsze miejsce. Wal się, babo! Fuck, jeszcze mnie zepchnęła. Ale wyszedłem z tego. No fuck! Nie, kuźwa mać! Nie! No jaki bitches? No goń się! Goń się, nie! Ja będę pierwszy.
Ja jestem pierwszy.
Ty maluch mnie wyprzedza. Ale co? I tak go wyprzedza. Ją.
Nie, nie ma dupy. Wyprzedzę.
O! Nie wszedłem. Jaki żal.
Chodź tu.
Nie no, wal się! Babo! Nie ma tak. Ja jestem pierwszy i koniec. Raczej drugi. Bo ją już nie dogonię. Jaka banda za mną. Wal się! Trzeci, ja! Karambol na końcu. Nie! 7 minut jeszcze wystarczy na jedną rundkę. Ja, trzecie miejsce. Jaki żal. Nie. Ale ile kasy? Dobra, nie, kupujemy. Breathin. Dobra. To było tu. Tu. Mamy coś do kupienia. Siły będzie miał mniej. To będzie dobre. Nie chcę tego na razie. O, to może być dobre. Nie wiem, w czym to ma pomóc, żeby szybciej jechał, ale... Spoko. Na razie go na szybkość przerobię. To też kupię.
Bo to jest dobre, lagi.
A tu... To jest dobre. 5000 jeszcze zostało. Nie da się go szybciej przerobić. No sprzedam. No bo to nie ma sensu tego grata trzymać. Poczekaj chwilkę.
Tego kupię. Albo tego, nie, tego. Nie mogę. Dobra, nic nie kupimy, więc... Nie. Ostatnia rundka. O, na bank będę ostatni. Cieszę się, że 3 okrążenia. A na razie będzie cały czas 3 okrążenia. Fuck. Fuck. Co to jest? Fuck. No, całe szczęście, że przejechałem dobrze po tym. Pierwszy? Yeah. To dobrze go... <gasps> Jo! To dobrze go tak podrasowaliśmy. Teraz jest szybszy przynajmniej. Ale jak mnie... Nie, byłem pierwszy, teraz jestem piąty, czwarty. Co to ma być? Nie. Nie. Niemożliwe. Jo! Gdzie? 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 Jaki żal. Jaki debil. Ze mnie. Nie, ja. Jak ja w ogóle przy pierwszym okrążeniu, jak ja tak wyglądam, to ja się zastanawiam, co później będzie. Babo, wyjdź stąd! Jaka baba! To zostaw mnie! Nie ósmy, najlepiej. No! Bez sensu. Już na bank nie będę pierwszy. Jaki żal. No co jest? Jak on jeździ w ogóle? No, tak teraz mam mocniejsze skręty. Jaki żal! Albo się wyrobić nie mogę, albo nie wiem. Chociaż czwarty chcę być. No to patrz, co to jest? Jaki żal! Kto tego malucha tam postawił? Jaki maluch? Jaki żal. O, piąty. Czy jest na razie dobrze? Dobra, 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 dobra. Jeszcze ją muszę wyprzedzić, będę... O, teraz jest dobrze. Zostaw mnie. Nie wyrobię się. Wiedziałem.
A całe szczęście, że jest od ostatniego miejsca do czwartego. Z tego się cieszę. Żeby tylko tak do końca dojechać. Uff! Nie. Jak ja wyglądam? Jakby mnie ze złomu wyciągnęli. Nie! Dawaj, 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 dawaj. Wyprzedź go tego debilu. Żygam. Żygam tęczą. Żygam spalinami. Jest! Jeszcze powiedz, że wiedziałem! Bez jaj. Bez jaj! No nie, bez sensu już. No o, czwarte miejsce. Jakie jąderko. Jaki żal. No bo bez sensu. Ale dobra. Widzieliście to? Nie. Jaki żal. No przynajmniej kasę.
Kasa jest ważna.
Dobra, więc dziękuję za oglądanie. Za każdą łapkę w górę i subskrypcję naprawdę dziękuję, to mi naprawdę pomaga. Więc do następnego odcinka, na razie cześć.